Powiem wam tak, będzie przez chwilę dużo pewnie tutaj powiadomień dookoła leciało, ale i tak postaram się przebić z tą wiadomością. Ja wiem, że się dzieje dużo nerwowych rzeczy, bardzo dużo nerwowych rzeczy, ale dzisiaj postaramy się do tego podejść ze spokojną głową, a potem tak czy inaczej wskoczymy sobie na luźne treści, żeby się trochę rozerwać, odreagować i żeby to nie był jakiś turbo poważny stream, bo też nie o to chodzi, tak? Załatwmy te drony. O co chodzi? Prawdopodobnie dostaliście dzisiaj, słuchajcie, alert R C B. No, jak ja się obudziłem i to zobaczyłem, to powiem wam szczerze, no nie robi to dobrego humoru na resztę dnia, dlatego ja uważam, że dzisiaj cały dzień jest troszkę poddenerwowany. O ósmej czterdzieści dwa przychodzi coś takiego. Uwaga! Wykrzyknik. W związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice R P, informuj służby o dronach lub miejscach ich upadku. Nie zbliżaj się do nich. What the heck? What the heck? Najpierw dajcie nam jakieś kwiaty. Wy nie dostaliście? To się cieszcie, bo jak, jak to jest pierwsza rzecz, jaką czytacie po otworzeniu oczu, no to powiem wam, no, no brzmi to mocarnie, co nie? Ja wam przysięgam, bo część pisze, że naprawdę czegoś takiego nie miało. Słowo honoru, co do joty, tak jak przeczytałem, coś takiego otrzymałem. W piątek otrzymałem, uwaga, dziś i w nocy możliwe gwałtowne burze, no to wiadomo, w zależności od lokalizacji wysyłają. I dzisiaj dostaję, uwaga, w związku z operacją neutralizacji obiektów, które naruszyły granice R P, informuj służby o dronach lub miejscach ich upadku, nie zbliżaj się do nich. A z Default City ci, co mieszkają, to dostali? Słuchajcie, mazowieckie województwo, wy dostaliście? Dostałam identyczne o ósmej trzydzieści. Ciekawe, z czego to wynika, że każdy o innej godzinie. Nie, ale pracuję na lotnisku i dowiedziałem się po odwołanych lotach. Tak, dzisiaj odwoływali też loty. Właśnie ze względu na zamknięcie tej przestrzeni powietrznej, co nie? Radom dostał. No to by się zgadzało. Małopolskie około dziewiątej. Okej, okej. Małopolskie potwierdza. Lubelskie dostało. Mhm. Kraków ósma trzydzieści. Podkarpackie siódma. No to słuchajcie, chyba nie na każdego spadło. To moje pytanie dla tych, co dostali. Była panika, czy nie było paniki? To ja nie mówię, bo ja też, wiecie, no nie biegałem i nie wy, wy, ten włosów sobie z głowy, ale było takie, okej, dobra, coś się bardzo poważnego chyba dzieje, co nie? Trzeba sprawdzić wiadomości. Nie, nie, to dobrze, że paniki nie było. Trochę była. Strach tak, okej, okej, nie, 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 trochę, nie, nie, trochę było, nie przeczytałam, to może i w sumie lepiej w efekcie. Dobrze czytać takie rzeczy <laughs> jednak. Ja po obudzeniu się dostałem, poszłam spać dalej, mega mocne.
Ej, tak szczerze, mega mocne.
Słuchajcie, oczywiście mm, trzeba na start powiedzieć, że reakcja, reakcja moim zdaniem, moim skromnym zdaniem, nie jestem komentatorem polityki mimo wszystko. My sobie tutaj na streamach omawiamy, jak się dzieją jakieś głośne polityczne rzeczy, czasami wiadomo, ale no nie uważam się za jakiegoś komentatora czy coś takiego, czy, czy nie daj Boże jakiegoś krytyka większego. Natomiast powiem wam tak, jak ja poczytałem o reakcjach czy polskiego rządu, czy generalnie em, też innych państw europejskich, no to mnie to uspokoiło. Słuchajcie, Jakub napisał, niespodziewanie pozytywna reakcja NATO, Zgadzam się, co nie? No bo jak ktoś nie ogarnia, no to e, słuchajcie, e, NATO też poderwało swoje, e, sojusz obronny oczywiście, w którym jesteśmy, też poderwał swoje myśliwce i też dołączył do oczyszczenia tej polskiej przestrzeni powietrznej, z tego co rozumiem, tak? Zdaje się, Holendrzy też tak samo brali w tym udział, chyba też Włosi, prawda? Ale tak, Holendrzy na pewno, no też mi coś wspominał, że, że Włosi też tam coś robili. Natomiast Holendrzy na pewno, Holendrzy od razu intuicyjnie, kurde, bez zastanowienia od samego początku niemalże w akcji. Co to znaczy? To znaczy, że jest zajebiście, że NATO traktuje Polskę poważnie. Dużo osób zawsze tak spekulowało, czy jak coś się takiego stanie, że będzie coś złego, czy okaże się, że NATO umywa rączki i każdy się chowa za swoją granicą, czy instant odpowiedzą w ten sposób, że ich to też dotyczy i traktują Polskę tak jak swoje własne terytorium. I muszę powiedzieć, jestem dumny z moich obydwu narodów w ciągu jednego dnia. I to jest piękne uczucie, co nie? Także tak, wzorowa, wzorowa reakcja NATO, bardzo pocieszająca. Wiecie, co mi się jeszcze podobało? Tak szczerze? Mega mi się podobało, że nie słyszałem dzisiaj nic o tym, że polscy politycy się ze sobą kłócili. Co więcej, słyszałem, że od samego początku dnia Donald Tusk razem z Karolem Nawrockim współpracują jak się da, żeby tą sprawę cały czas obsługiwać. Więc to jest zarąbista reakcja. Mixder pisze o artykule czwartym. Strony będą się wspólnie konsultowały, ilekroć zdaniem którejś z nich tak, Polska uruchomiła to. Artykuł czwarty. Nie mylić z artykułem piątym o udzieleniu pomocy w przypadku zagrożenia czy coś. Ale że strony mogą się zwrócić, prawda, do siebie, no nie? Polska to uruchomiła, jak najbardziej jest to respektowane. Zarąbiście. Szczerze? Zarąbiście. No, być może jednostkowe przypadki tutaj nie sprostały, ale trzeba powiedzieć, że zarówno, słuchajcie, prezydent z jednej opcji, jak i premier z drugiej opcji byli w stanie współpracować w tym momencie i to znaczy zajebiście dużo. To znaczy, że po raz kolejny Polacy łączy, łączą się w zagrożeniu.
Prezydent Czech, Petr Pavel dla czeskiej agencji prasowej: nie będziemy ingerować w sprawę rosyjskich dronów, naruszających granice Polski, dopóki nie zostanie wyjaśniona sytuacja polskiego pracownika Skody z zakładu w Rychnowie.
To jest generalnie fejur jak coś. To z tymi Czechami, ja widziałem, że to jest strasznie powielane. Czechy to jest fejur, tak? Nie traktujcie tego, tej wypowiedzi, która przed chwilą tutaj padła. Ja, ja wierzę, że to nie było puszczone, e, puszczone gdzieś tam w złej intencji, ale to jest fejur. To jest powielany fejur. Czechy nie zareagowały w taki chłodny sposób typu, że sramy na Polaków. Nie było czegoś takiego. To jest copy-pasta, tak, no ale to jest, jest to używane ta, w tym momencie w najgorszym możliwym, bo ludzie to traktują jako poważną informację, co nie? Widziałem na Twitterze panikę ludzi, jak to jest postowane. Więc ja, jasne, można to tłumaczyć żartem, ale w obecnej sytuacji trzeba sobie powiedzieć, że to jest w tym momencie bardzo głupi moment na takie żarty i to jest po prostu w efekcie sianie jakiejś dezinformacji, tak? To jest równoznaczne z fejurem jak dla mnie. No, to, to naprawdę nie jest dobry moment na e, akurat tego rodzaju żarciki. Nie ma, nie da się tutaj powiedzieć o Ta, z ogromną pewnością, że jest taka, nie jest inaczej, ale powiem tak, jeżeli reakcja NATO na e, niespodziewaną prowokację wygląda tak wzorowo, to ja myślę, że w tym momencie nie mamy się czego wstydzić. To y, mam wrażenie, że gdyby się działo coś poważnego, to też naprawdę tragedii, że tak powiem, ze strony naszych sojuszników nie będzie i ich zachowania. Oni w tym momencie nie zastanawiali się, czy to będzie znaczyło, że się wciągną, uwikłają w jakiś konflikt. Nie, NATO od razu zadziałało. NATO instant zadziałało, pokazaliśmy klasę. Moim zdaniem, prawda? Trzeba podkreślić, że jest dużo dezinformacji i fejków ze strony Rosji od samego rana. Tak, to jest prawda. Generalnie uważajcie na e, aktywność na wszystkich takich portalach typu Twitter, <clears throat> X, czy też jakieś TikToki, czy coś, gdzie po prostu bardzo łatwo jest siać fejury, gdzie farmy botów i trolli funkcjonują, prawda? Że no tyle, no tyle, no. Moim zdaniem fajnie to pokazuje, że jednak ludzie traktują NATO poważniej niż się niektórym wydawało. Po tym człowiek ma dużo większe nadzieje wobec NATO, zgadzam się. No w sensie, wiesz, z perspektywy poranka, no to pewnie ciężko było jeszcze oszacować, na ile to będzie poważne, jeżeli oni sami y, będą w tym po naszej stronie i każdy by się spodziewał pewnie y, od ostatnich paru lat, no nie, że gdyby do czegoś takiego doszło, no to każdy będzie w pierwszej kolejności robił konferencję, dyskutował w Sejmie czy coś, a nie wejdzie i zacznie działać. A weszli i zaczęli działać. Więc mega spoko, myślę, że wielu osobom, że tak powiem, kamień spadł z serca. Ktoś napisał pod tym filmem bardzo fajny komentarz, gdzie w ogóle minuta po minucie pisał, co się dzieje. O, jest. Patrzcie na to. Ja sobie to czytałem dzisiaj. Ten ziutek. Oficjalny wątek dronowy. Większość dronów nadleciała z Białorusi. Wszystkie cele nad Polską zostały zestrzelone. Lotniska początkowo zamknięte już pracują. Prezydent Karol Nawrocki w trybie pilnym spotkał się z premierem Donaldem Tuskiem o siódmej rano. Insane. Zwołanie Rady Bezpieczeństwa. NATO po raz pierwszy w swojej historii poderwało siły powietrzne, aby zareagować na agresję wobec państwa paktu. Banger. Donald Tusk rozważa uruchomienie artykułu czwartego NATO. Artykuł czwarty NATO został uruchomiony. Ej, słuchajcie, to jest wszystko wzorowe, co nie? To jest lepiej niż się ktokolwiek spodziewał. To jest bardzo pocieszające.
Poszły alerty R C B, poszły ostrzeżenia dla mieszkańców, żeby nie wychodzić z domów, zostały zamknięte niektóre lotniska. Sytuacja była bardzo, ale to bardzo.
Czemu to jest tak, że one docierają o różnych godzinach? Przecież Orb mieszka, ja wiem, gdzie Orb mieszka, no nie, my nie mamy aż tak daleko od siebie. No generalnie jak o, powinniśmy dostać o tej samej godzinie alert. Ale ja dostałem pół godziny po nim. A jakby to było coś takiego, że trzeba wybiegać z domu, to on by przeżył, a ja nie.
Reuters między innymi podaje, powołując się na swoje źródła w NATO, że <laughs> mówi się tam o tym, że no miało to być celowe zachowanie Rosji. W sensie, to już nie jest przypadkowe, wiecie, że dwadzieścia dronów się zgubiło, tylko raczej było to celowe działanie. To też ma sens w kontekście tego, że wiecie, przy ostatnim wydarzeniu w kierunku Ukrainy miało polecieć osiem
Orb to dziennikarz, ty bezrobotny? Stary, mnie i Orba zapraszali ostatnio na tą samą konferencję, czaisz? Rafał Brzoska się spotkał z Donaldem Tuskiem i nas obu zaprosili, żebyśmy posłuchali. Byliśmy takimi pierdołami.
Siema Dominik, dziękuję za um...
Normalnie zaprosili nas tak. Dostajemy, nie wiedzieliśmy nawzajem, że dostajemy, ale dostaliśmy jakiegoś maila, że co no, że zaproszę jak, jakichś ludzi z neta, którzy i tak gadają czasem o tej polityce, fajnie będzie wtedy, no nie? Przychodzę ja, przychodzi Orb. Po prostu takie matoły, nie wiedzieliśmy, do jakiej windy wejść i wjechaliśmy windą dla V I P-ów, bo nikt nam, bo pierwszy raz byliśmy w ogóle w takim formalnym budynku, więc wpakowaliśmy się windą dla V I P-ów i Wchodziliśmy razem z ministrami, co nie? I ochrona nas mało nie wpuściła w ogóle. I dopiero ogarnęli, że panowie, dziennikarze to tam, no nie? No to poszliśmy do dziennikarskiej, przechodzimy i potem weszliśmy złymi drzwiami i chcieliśmy usiąść obok Donalda Tuska.
Dominiku, którego imię rozbrzmiewa jak fanfara, ty co nocą i
Ale było niezręcznie i, i ogarnęliśmy, że chyba nie.
No ale dobrze, skoro wysuwamy tezę, że nie był to przypadek, to właściwie czemu to wszystko się stało i czy oznacza to, że właśnie, wiecie, zaczęliśmy wojnę między Polską a Rosją?
dniem prowadzi.
Nie do końca.
Martyna w dwanaście, dziękuję.
To jest oczywiście teoria, ale to jest naj, najczęściej mówiona, najszerzej
Ja, ja mam wrażenie, tak serio na chwilę, przełamując głupie żarty, ja mam wrażenie, że oni testowali naszą reakcję. Chcieli zobaczyć, czy Polska będzie sama sobie zostawiona i czy w ogóle będzie wiedziała, co zrobić, czy się obstra i nie będzie wiedziała, jak odpowiedzieć, czy pozwolą sobie tym dronom latać, czy nie będziemy wiedzieli, jak to w ogóle trafić i czym to trafić, czy się okaże, że będzie zbiorowa reakcja wzorowa. Tego, ja zakładam, że się nawet nie spodziewali, że będzie tak wzorowo, jak było.
zestrzelono te drony, co do których wojsko twierdzi, że miało jakieś podejrzenia, że mogą być zagrożeniem, więc w tym kontekście też wydaje się, prawda, że zostały poczynione kroki i okazało się, że możemy zestrzelić drony, które uważamy za zagrożenie. Też nie wszystkie zostały zestrzelone, tak przynajmniej twierdzi wojsko, że czasami gorzej jest zestrzelić jakiegoś drona, niż go zostawić w spokoju, bo jak on ma uderzyć w pole, to niech uderzy w pole, a nie zestrzelimy go gdzieś i nagle się okaże nad jakimiś budynkami i wiecie, szczątki spadną i coś komuś zrobią. Wydaje się, że ma to sens. Do tego sygnał, który poszedł, jest taki, że jednak Polska pilnuje tej swojej przestrzeni powietrznej. To nie jest tak, że można do niej.
I nie, oprócz tego, że Polska pilnuje, to jeszcze, że sprzymierzeńcy traktują NATO na poważnie, co nie? Ej, jestem tak, kurde, widzowie, jestem tak dumny, że Holendrzy po prostu brali w tym udział, co nie? Że jakby dwie ojczyzny naraz dały na medal.
A na koniec musimy przyznać, że jak na polskich polityków, jak na polskich polityków, to wydaje się, zachowują się relatywnie cywilizowanie wszyscy.
No, tak.
Jest mało, wiecie, oskarżenia siebie nawzajem o to.
Patrzcie na to. No głównie tutaj chodzi o to, że cholera jasna, y, otoczenie prezydenta i rząd są w stanie fajnie współfunkcjonować w tej sytuacji. Od momentu wystąpienia naruszeń przestrzeni powietrznej R P pozostaję w stałym kontakcie z wicepremierem, ministrem obrony narodowej i najważniejszymi dowódcami w siłach zbrojnych R P. Brałem udział w odprawie w dowództwie operacyjnym rodzajów sił zbrojnych. B B N niebawem poprowadzę odprawę, na którą przybędzie szef rządu. Bezpieczeństwo naszej ojczyzny jest najwyższym priorytetem i wymaga ścisłego współdziałania. I oznaczony Ko- Kosiniak-Kamysz, Mongow kropka p l, cholera jasna Donald Tusk oznaczony, baza, co nie? Baza, że współpracują ze sobą wszyscy.
Mnie przeraża, jak bardzo przy okazji tych dronów uruchomiły się ruskie boty i
Katar.
Tak, ale to zawsze.
zbierają chore ilości lajków pod komentarzami, na przykład pod zagranicznymi TikTokami na ten temat. Ruscy testują nas na wszystkich frontach.
No. Ale wiesz, mordo, bo to jest moment, w którym oni robią wszystko, żeby nas skłócić z Ukrainą, wiedząc, że są i tak u nas napięcia. I oni wykorzystują takie, takie sytuacje, żeby nas nakręcić na Ukraińców, co nie? I żebyśmy to na nich skierowali swój gniew, a nie denerwowali się, że to Rosjanie z Białorusi nam coś wysłali.
Jakaś reakcja jest na pewno oczekiwana i fajnie byłoby, gdyby też, wiecie, świat się do tego wszystkiego dołożył, gdyby nasi sojusznicy pokazali jakąś jedność i pokazali, że tego typu rzeczy nie są akceptowane, no bo to jest też problem z Rosją, prawda, że jeśli nawet zestrzeliliśmy te drony, ale okaże się, że nie ma żadnej konsekwencji dla Rosjan, to w sumie co powstrzymują przed zrobieniem tego po raz drugi, trzeci, czwarty, piąty, a no podejrzewam, że nie chcielibyśmy obudzić się w świecie, w którym komunikaty o tym, że polskie wojsko zestrzeliwuje drony, to jest, wiecie, rzecz, która się zdarza raz w tygodniu.
Marok pisze, że jest już na Wikipedii o tym artykuł zagranicznej. I rzeczywiście jest, co nie? Możecie sobie Normalnie obadać, jak na Wikipedii o tym piszą. Także jest, jest ten dron opisany, participants, no nie, i jest, jesteśmy też NATO jest wpisane. Warto zaznaczyć. Ciekawe, ciekawe.
Też warto zaznaczyć może na sam koniec, że NATO, o ile właśnie twierdzi, że to był celowy atak, powiedzmy, no to z drugiej strony nie kwalifikuje tego jako atak, w sensie, że to było celowe działanie, ruszenie przestrzeni powietrznej, że to jest jakby incydent, ale nie kwalifikuje tego bezpośrednio jako atak jeszcze na Polskę, więc to też jest może w jakiś sposób dla niektórych uspokajająca rzecz.
Tak, absolutnie.
Nie wiemy, w każdym razie zostawcie lajka, zostawcie suba, żeby być na bieżąco i żeby wam się filmy wyświetlały. Naszym filmem polecamy, że
Słuchajcie, jak nie śledzicie jeszcze jakimś cudem, to polecam, polecam naprawdę generalnie śledzić sobie kanał Orb, bo macie tutaj tak naprawdę na spokojnie opisane takie sytuacje, macie komentarz, który jest bardzo przystępny, nie musicie się znać na polityce, możecie sobie Orbów oglądać, nie mając jakiejś specjalnie wiedzy wcześniejszej, prawda? Jeżeli dopiero takie incydenty sprawiają, że zaczynacie się interesować tematami politycznymi, mega wam polecam sprawdzać sobie Orbów, to jest świetny punkt startowy. Pytanie o plecak ewakuacyjny, powiesz coś więcej? Ej, dobra, chcecie mieć szybki off-topic, jak, co to jest plecak ewakuacyjny? Bo ja mam, ja mam taki e, plecak e, na sytuacje wszelakie. Mogę wam pokazać, co nie? Bo ja, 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 że tak powiem, z dużą miłością sobie to robiłem. Tylko to jest tak na poważnie zrobione, całkowicie jakby na serio. To nie jest bycie preperem, o co chodzi? Zanim to pokażę, to już tłumaczę. Chodzi o to, że w jakichkolwiek czasach, nie tylko o takich czasach, że tak powiem, gdzie się spodziewasz czegoś złego, bo tak naprawdę nigdy się nie możesz spodziewać, warto jest mieć taki plecaczek. Oczywiście to nie musi być per se plecak, to nie musi być jakiś plecak, że tak powiem, typowo militarny, ale warto jest mieć taki plecak, czy jakieś takie określone miejsce, w którym trzymacie podstawowe rzeczy, które by wam pomogły na wypadek chociażby blackoutu, tak? Czyli gaśnie prąd, jest jakiś cyberatak, no nie? Jest jakiś szpont leci, co nie? Jest sytuacja, że po prostu energetyka siada z jakiegoś głupiego, dziwnego powodu i wtedy jak masz taki plecak, to wiesz, po co sięgnąć. Jak jest potrzeba jakiejś ewakuacji z jakiegokolwiek powodu, czy jakaś klęska żywiołowa, czy coś takiego, to dobrze jest mieć coś takiego. To nie musi być taki plecak, jak jest u mnie. Od razu mówię, żebyście się nie spłoszyli, bo jesteście w stanie coś takiego złożyć za sto złotych. Jesteście w coś takiego w stanie złożyć za zero złotych. Wiecie jak? Po prostu sobie szukacie radio, klasyczne, stare w domu. Szukacie sobie, słuchajcie, latarkę w domu. Szukacie sobie w domu baterii. Odkładacie to w jedno miejsce, sprawdzacie, czy wszystko działa i to już jest to. I serio, to jest dobry start, więc tak naprawdę nie musicie wydawać na to żadnej kasy. Ja sobie złożyłem taki plecak, który wygląda dość poważnie. Takie plecaki czasami są dostępne w jakichś biedrach nawet, już gotowe po prostu. Co warto mieć? Z takich podstaw, co nie? To mam akurat pod ręką. Latarka. Nie musi być to jakaś kozacka latarka, nie musi być to najlepsza latarka świata, ale po prostu dobrze jest mieć latarkę, która pozwoli wam w razie czego, jak prąd zgaśnie, poradzić sobie w takiej sytuacji, co nie? Słuchajcie, apteczka, scyzoryk, po prostu multitool jakiś, warto coś takiego mieć.
Gaz pieprzowy też swoją drogą mam i chusteczkę do przecierania, żeby mieć jakikolwiek tak, ale to generalnie się przydaje, to dużo z was prawdopodobnie i tak ma, polecam. Mam jakieś takie pierdoły, kompasik malutki, co nie, latarka czołówka, fajna sprawa, często kosztuje grosze, ta, ta nie kosztowała fortuny. Latarka czołówka, która wam pozwala po prostu sobie, część z was pewnie ma w domu, przypiąć, w razie czego sobie oświetlić coś, bardzo fajna sprawa. Co jeszcze mam? Radio, słuchajcie, radyjko jakieś warto mieć, to radyjko ma nawet swoją drogą latareczkę wbudowaną, więc radyjko bardzo dobre. Jak był blackout w Hiszpanii i Portugalii, to ludzie mówili, że normalnie sobie ogarniali newsy za pomocą takiego radyjka. Mam takie też na zapas grzejki. No i słuchajcie, rzecz, której młodzież dzisiaj nie odczyta, klasyczne mapy. Po prostu całej okolicy dookoła miejsca, gdzie mieszkacie, żebyście wiedzieli w razie czego, w jaki sposób się gdzieś poruszać. Także tu jeszcze parę pierdół jest, ale to jest najważniejsze, no nie? Warto mieć jakieś tam, wiadomo, wodę na zapas zawsze, czy coś takiego. Prawda jest taka, że moim zdaniem fajna sprawa, nie musicie sobie robić takiego prosprzętu. Jesteście w stanie, jak nie macie nic, złożyć sobie takie postawy za naprawdę sto złotych i to jest serio spoko. Jak oni zlikowali, to ja też likuję, mam w dupie. Najwyżej mnie ktoś okrzyczy. To nie jest moja wina, oni zlikowali pierwsi i tak już czat to znalazł. Esa, byki. Normalnie w kinie jest, jestem... Ta, robiłem dubbing do tego. Jako jedna z osób oczywiście. dziewiętnastego września o godzinie dwudziestej zapraszamy na przedpremierowy pokaz specjalny filmu Exit osiem w polskiej wersji językowej. Wieczór rozpocznie się od specjalnej niespodzianki przygotowanej dla widzów oraz spotkania z wyjątkowymi gośćmi Szyni Nieuczesaną oraz Dominikiem Bosem, którzy użyczyli swoich głosów w polskiej wersji językowej. Zapraszamy! Ty, to ja sobie to muszę wbić chyba w kalendarz, bo nie miałem, że jest. <laughs> Okej, dobra, czekajcie, wpiszę sobie to w kalendarz. Chyba będę musiał być, co? Zobaczmy sobie, co takiego nowego w naszym ulubionym świecie przedstawionym. Makówka to sequel <laughs> Fight Club? Czemu?
Czemu?
Do pani weterynarz jedziemy.
O Boże, tu też jest smutno.
Zobaczcie, kochani.
Czemu tutaj też jest smutno?
Dziesiąta jest dopiero klinika czynna, więc jedziemy z poteraskiem.
Nie!
A jest sobota.
No nie róbcie mi tego dzisiaj! Ze wszystkich dni.
Chodź, chodź, zbieramy. Taki biedny piesek mój, malutki. Kocha cię mamusia.
Nie, no nie mam na to psychy.
No, wyszłam z nim pospacerować, no to oko go boli ewidentnie, coś mu tam siedzi w środku. Co, Poteruś?
To Donald Tusk tak manipuluje tym wszystkim? Naprawdę? Ej, widzowie, mam dobrą wiadomość. Za trzydzieści cztery minuty zaczyna się jutro. trzydzieści cztery minuty i mamy święty spokój od tego zesranego dziesiątego września. Okropny był ten dzień. O co chodzi z dziesiątego września? Ej, przysięgam, że jedyne dobre, co mi się dzisiaj wydarzyło, to jest to, że byłem na siłowni i powiedziałem trenerowi, że potrzebuję się wymęczyć i mi założył dużą wagę i pomachałem sztangą. I tyle. Cholerny dzień.
Sprawdzimy co i jak.
Jutro jedenasty, więc lepiej nie będzie.
Dobra, zamawiam maka, mam to w dupie. Potrzebuję pozytywów. Koniec tej zdrowej diety. Będę jadł nocnego maka. Piesek po prostu.
Weszłam, kochani, do Half Price zobaczyć kubeczki termiczne, bo ktoś mi pisał, że mogę tu dostać. Zobaczymy, bo do T K Maxa to musiałabym jechać do Galerii Echo, a nie bardzo mi się widzi.
Ej, coś mnie strasznie przeraża w tych wielkich sklepach, gdzie macie te rzędy wieszaków, co nie? Jak sklep jest za duży i macie pierdyliard, jakieś różne marki, po prostu wszystko wymieszane, strasznie dużo tego. Jest takie giga przytłaczające to wszystko, nie wiem, czy też tak macie. Jakby hituje cię ilość tego wszystkiego i masz, Boże, za dużo, no nie? Za dużo na umysł człowieka.
Są, kochani, ale to są takie bidony na wodę. Niestety tu nie widzę takich kubków termicznych. Chciałabym, żeby on miał takie dwieście pięćdziesiąt mililitrów. A tu nie ma tak.
To nie jest trzeci odcinek, który oglądamy z wybieraniem kubka termicznego, tak w ogóle?
Tu mamy taki troszeczkę większy wybór.
Ten jest ładny z pomarańczkami.
Tu zapytałam pani.
Szczerze? Chyba jedyny ładny stąd. Ten tutaj. Ten jest ładny, reszta basiki. Ten jest trochę śmieszny, ale dziwnie wygląda. Mało użytecznie. Ej, le- tylko ten z pomarańczami.
Także może tutaj coś uda mi się y, znaleźć fajnego. Przede wszystkim wygodnego, tak? Bo to nie chodzi o firmę, tylko żeby coś było dobrego i też niezbyt drogiego. Także ja się tu zorientuję i Wam pokażę, czy coś wybrałam, czy może nie. <laughs>
Ja tak mam nawet jak jest jakiś za duży supermarket, że wolę, wolę, żeby był troszkę mniejszy już. Po prostu zbyt... Jak masz tysiąc ludzi z tymi wózkami, to jest takie ja pierdzielę, tak mi się nie chce. Idźmy do czegoś mniejszego.
Ten byłby fajny. Był siedemdziesiąt dziewięć złotych.
On wygląda jak kubek z maka. To za scam, za to?
Ten jest taki troszkę śmieszny. Hmm.
Jest dziwny.
No nie, niewygodny jest, po prostu bardzo nieporęczny.
Bezsensowny, żeby taki termos mieć. Termos powinien mieć jakąkolwiek wygodną pozycję do łapania go. On się tak rozszerza. Tak, na yerbę. Wygląda jak na yerbę, dosłownie.
Odsunąć, czekajcie, o, i tu odsunąć.
Coś czuję, że niedługo kupi Stanleya. W sumie jak tak dalej, bo ona nie może trafić tego termosu, biedna.
Ten jakby się uparł, to mógłby być. Kosztuje czterdzieści złotych.
Nie, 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 on jest straszny.
No, nie jest to najgorsza cena i to nie jest plastik. O, słyszycie?
Wydaje się bardzo niepraktyczny.
Ten już jest dla mnie za duży. No nie. Na jakąś wyprawę do lasu. O! Na przykład z moim Sylwusiem. Bo to taki człowiek z lasu, buty z lasu też są. Perfumy są, także wiecie, rendezvous może być. <laughs> Żartuję. Pozdrawiam. Chociaż powiem, że jestem troszeczkę na niego obrażona, bo jest niezdecydowany.
To co? Jestem trochę przytłoczony tymi informacjami, wiecie? To mnie ominęło. Filet o fish. Czemu filet o fish jest taki mały? O mój Boże! Ja myślałem, że on będzie z trzy cztery razy większy. To kosztuje szesnaście złotych, w dostawie piętnaście na miejscu. To jest wielkości cheeseburgera. To jest. Ej, czemu to jest takie małe? Chyba sobie jaja robicie. Ja myślałem, że to będzie dwa razy większe. Sosu jest tyle.
Więc nie ma jakoś dużo, mogliby dać więcej. I mean...
I mean, it's alright.
Dobra, nie, czuję się oskamowany. Czy jest dobra ryba? Jest... I mean... Okej, ale więcej go nie kupię. Czuję, że to jest jakaś zbrodnia na ludzkości, żeby to tyle kosztowało. Dobra, ale powiem wam szczerze, wziąłem inne rzeczy do testu z tych nowych. Wziąłem bajcy i sosy i tego Big Tasty też, więc nie ma tragedii. Trochę suchy jest ten Filet o Fish. Ej, tiktokerzy się zachwycali, że Filet o Fish jest sztos i najlepsze i zajebiście, że jest i w ogóle niczego lepszego nie mieli. Dobra, ale dali też bajcy. Bajcy chyba też będą małe. O mój Boże, serio? Serio? To wygląda jak orzeszki solone. Ja pierdzielę. No jaja sobie robicie ze mnie. A jest dobry w smaku, ale to jest cztery bajcy, to jest jeden nuggets, tak bym to przeliczył. Dobra, ale jest sos musztardowy, on był zawsze mój ulubiony. To jest dokładnie ten sam, nie spieprzyli go, to jest dokładnie ten sam. A blue cheese, blue cheese chyba nigdy nie jadłem. Blue cheese też ważne do testu. Wygląda jak majonez. Wygląda dobrze, szczerze. Mmm, jest sto procent muala. Dobra, blue cheese jest dobry. O mój Boże, jaki on jest dobry. Czemu ja dopiero teraz odkrywam blue cheese? O mój Boże, jakie to jest dobre. Blue cheese boss. Dobra, Big Tasty Bacon. Czy Big Tasty Bacon jest git? Dobry, lepszy wieśmak. Dobra, tylko ten Big Tasty jest słony w efekcie. Ten bacon jest strasznie przez, przez strasznie słony. W sensie Big Tasty Bacon jest spoko, nie oszukali mnie. Ale Filet o Fish nigdy więcej ci nie zamówię. Certyfikat zrównoważonego rybołówstwa. Czyli po prostu nie wyłowili nic i udali, że to jest ryba. Skandal.
Tu mam jeszcze taki. Ten jest bardziej poręczny, pięćdziesiąt złotych, o dziesięć złotych droższy. Jest to metal.
Nie rozumiem, dlaczego te kubeczki są takie krótkie. W sensie, wytłumaczcie mi, jakbym miał dziesięć lat, dlaczego, jaka jest zaleta kupienia takiego kubeczka nad kupieniem sobie termosu legit. Dobrego, takiego normalnego, większego. Tak, one wyglądają jak doniczki z Ikei. Masz w tym tyle, co nic picia. Dlaczego nie brać czegoś większego? Takiego bardziej poręcznego, co się nawet wygodniej trzyma. Nie rozumiem. Są popularne teraz? Okej.
Ten mógłby być fajny kubek. I ten jest fajniejszy do ręki, po prostu wygodniejszy. Ten też jest fajny i wygodny, zobaczcie. Jest to zamykanie. Pyk. I otwieramy. Widzicie? I to jest do końca. I jak się pije, to jest takie, że się nie uderza tym w czoło.
Jak się pije, to się nie uderza tym w czoło? Ale jaki kubek uderza w czoło? Dlaczego jakiś kubek miałby cię uderzać w czoło? Nie nachylasz go o tak, tylko kawałeczek.
Jest trochę taki poręczniejszy niż ten. No, ten jest bardziej do ręki. Chyba ten wezmę. Chociaż jeszcze zobaczę, jakie są.
Tak, ale ona tak, ona wcześniej też o tym mówiła. Ja właśnie trochę nie kumam, skąd ona wzięła to, że te kubeczki biją w czoło.
Trochę jest... Chociaż no, ile on tutaj ma? Z trzysta mililitrów to może być? trzysta pięćdziesiąt, więcej na pewno nie.
Okej, ten jest sensowniejszy. Te, ten jest spoko już.
Tylko jeszcze jest, kochani, tak.
No ten jest le... Tak, więcej sobie tego wlejesz.
Piłam ten, co wam pokazałam, czyli taką miętkę. Wzięłam sobie jedzonko na wynos, ale nie pamiętam numeru rejestracyjnego samochodu i muszę sobie to zanieść i zobaczyć, jaki mam numer.
I dopiero wtedy się jeszcze raz wrócić
Dobra, nie wierzę w to. Ja może sam nie prowadzę auta, no nie? Ale ja na przykład pamiętam dosłownie adres rejestracyjny mojej mamy. Pamiętam adres rejestracyjny rodziców mojego kumpla. Ja pierwszy raz się natykam z tym, że ktoś nie kojarzy swojego adresu rejestracyjnego. Jak to jest możliwe? To jest fizycznie niemożliwe.
i wpisać, zapłacić. <laughs> Dobrze, kroki się robi. Jak zjadłam śniadanie o siódmej, tak jeszcze nic nie jadłam. Mamy godzinę
A właśnie, a macie tak z numerem telefonu, że na przykład nie pamiętacie swojego własnego numeru telefonu? I kiedyś jako dziecko nie pamiętałem, ale jak już tak zacząłem potrzebować takiej umiejętności, że dajesz komuś numer, no to już pamiętam, no od zawsze.
czternastą czterdzieści. Poszłam sobie do Maka, bo ja wiem, ile to ma kalorii. Wzięłam sobie frytki.
O Boże, ona też. Dobra, a z takich O P fast foodów Popeyes teraz wprowadzili te sosy gigantyczne, co nie?
Wzięłam
I e, tylko Popeyesów nie ma dużo w Polsce. Oni tak bardziej zaczynają chyba wchodzić. I Popeyes mają takie kubły półlitrowe z sosem, w którym sobie dipujesz cały gigantyczny kawałek kurczaka albo burger. I bardzo mocno to marketingują jako akcję ograniczoną w czasie. Mają, zdaje się, trzysta mililitrów i mają pięćset mililitrów. Jeszcze nie zdążyłem tego spróbować. Ale właśnie najlepsze, że Popeyes nawet nie wydaje mi się jakiś turbo, turbo dobry, co nie? Że tak, nie wiem, może wam bardziej smakuje, ale mi jakoś strasznie mocno nie smakuje, ale te sosy nawet mnie kuszą. Dobra, to tak. Nie, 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 nie ma sensu. Są za drogie. Goated tutaj, Big Milk, klasa, Twister, kiedyś klasa, teraz też klasa, Big Trio, kurde, nie jadłem tego. Coral klasa.
No, wzięłam sobie loda. Zjem sobie teraz Magnuma, mojego ulubionego. Yy, dawno nie jadłam, powiem Wam.
Czekolada z Magnuma jest warta tych dziesięć złotych? No właśnie, nie wiem, jakoś tak ten Magnum zawsze mi się, sami go zjem, ale jakoś tak potem mam, że ee, przereklamowane właśnie trochę overpriced. Może ta cena jest uzasadniona, ale zdecydowanie bardziej siadają mi tańsze lody po prostu. Nie wiem, może mam jakieś mało wyrafinowane gusta.
I usiądę sobie, żeby po prostu podczas jazdy nie jeść. Ale słoneczko ładnie świeci. Mm, trzeba się nacieszyć jeszcze tymi ostatnimi dniami. Chociaż może nie ostatnimi
Ja mam tylko jeden problem z Magnumem. Jak gryziesz tą czekoladę, ona się rozbryzguje, przysięgam, na wszystko. Nie wiem, może ja jestem wyjątkowym debilem, nie potrafię tego ogarnąć, ale jak gryziesz tą cholerną czekoladę, to ona po prostu nie potrafi się utrzymać, tylko wszystko ci leci na ubrania, na twoje otoczenie, siedzisz sobie na kanapie, pójdzie na sto procent coś na kanapę i dostaje cholernego szału.
dniami. Chociaż może nie ostatnimi.
To się zaczyna kruszyć, no nie?
Mm, obłęd, kochani.
To się czyta manium po włosku, naprawdę?
Kochani, może wy macie jakieś pomysły, co byście chcieli z okazji mm, tylu subskrypcji, żebyśmy dla was zrobili może jakiś konkurs, no nie wiem, jakieś spotkanie. Podsuwajcie pomysły, będziemy brać pod uwagę najlepsze, najbardziej kreatywne I naprawdę
Nawet w ich firmie mówią Magnum po polsku. No nie wiem, mi by było tak szczerze, jakby, okej, może poprawnie jest Magnum, ale jakbym poszedł do Żabki i bym powiedział, poproszę Magnum, czy mają państwo Magnum, to uważam, że ekspedientka miałaby moralne prawo mi przypierdolić. Tak szczerze, no nie?
jesteśmy Wam ogromnie wdzięczni. Dajcie znać, kto z Was biegnie dwudziestego ósmego września w Warszawie na dziesięć.
O, albo to jakby powiedzieć Magnum w Żabce, to jest trochę jakbyście poszli, słuchajcie, do stołówki w szkole albo na uniwersytecie, Politechnice czy gdziekolwiek. Idziecie do stołówki i mówicie, poproszę kawę. Czarną czy z mlekiem? A czarną. E, tylko, proszę pani, czy może być venti? No nie, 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 nie wolno.
Ja na pewno będę, więc będzie okazja może się spotkać.
To jakby mówić croissant poprawnie, ja mówię croissant, całe życie, croissanty, croissant. A poprawnie będzie pewnie croissant. Dobra, z takich głupot, żeby was jeszcze porozbawiać, to słuchajcie, z jakiegoś powodu na TikToku pierdylion osób mnie oznaczyło pod czymś takim, to nie? Na koncie vchorii G pięć i to jest chyba, nie wiem co, ojcze, tak synu? Dlaczego muszę walczyć z małpami, bo nikt inny nie może? Czemu ty tego nie zrobisz? Ja mam swoją walkę. Oblicze parszywe niech się szykuje. Czemu to ma tysiąc czterysta osiemnaście udostępnień? Ej, o co chodzi? To jest cała seria? Dlaczego to jest takie popularne na TikToku? O co chodzi ludziom z TikToka? Nie czaję. Dominik, to nie jest możliwe? Wiem, co widziałem. Czemu to się ładuje na środku znowu? Ale set z szkoły został zniszczony? Nie wiem gdzie, ale się ukrywa. Dominik, wystarczy, zdradziłeś naszą miłość w imię lwów. Nawet jeśli oblicze parszywe powróciło, to co mam zrobić? Pomóc mi je zniszczyć raz na zawsze. Dominik, oszalałeś, zwróć się do kogoś innego, ja ci nie pomogę. Rozł... O co chodzi z tym dźwiękiem? Dlaczego to ma taki dźwięk? To mi ryje beret. Dlaczego ludzie oglądają takie edity ze mną? Nie no, ja oszaleję. Czemu to ma być mój syn? Jezus Maria, dlaczego mój syn ma być furasem? Jakbym miał syna, który tak wygląda, to bym go oddał do okna życia niezależnie od wieku. Nie wiem, nie wiem, czat. Nie wiem, nie wiem, ja już naprawdę nie jestem w stanie tego wytrzymać psychicznie. Stop. Jesteś genialna córko, nie wiem czemu przez dwanaście lat płaciłem, nie płaciłem alimentów. Ej Boże, nie, naprawdę. Okno życia. Jakby jedyna, jedyna sensowna droga.